Dorwać bestie w R M F F M.
Imię i nazwisko: Youell Swinney, najbardziej prawdopodobny podejrzany. Pseudonim: Morderca z Texarkany lub Phantom Killer. Czas i miejsce działalności: Miasteczko Texarkana, U S A, od lutego do maja tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Liczba ofiar: pięć. Skazany. Morderca nigdy nie stanął przed sądem.
Dorwać bestie w R M F F M.
Noc dwudziestego drugiego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku rozświetlał blask księżyca w pełni. Na przedmieściach Texarkany, miasteczka położonego na granicy stanów Texas i Arkansas, w popularnym miejscu schadzek młodzieży, parkował samochód Jimmy'ego Hollisa.
Pocałuj mnie, Jim.
A jeśli ktoś nas nakryje?
Tutaj, w środku nocy, Jim.
Kto tam? O co chodzi? Zgaś tę latarkę, bo nic nie widzę.
Wysiadać!
Zaskoczona i przestraszona para postanowiła wykonać polecenie, podejrzewając, że to policjant na patrolu. Prawda okazała się zgoła zupełnie inna. Mężczyzna, którego kontury tylko rysowały się w oczach oślepianych światłem latarki, miał broń wymierzoną w dzieciaki.
Spokojnie, oddamy ci wszystko, tylko zostaw nas w spokoju.
Podejrzewając napad rabunkowy, młodzież współpracowała, wykonując polecenia uzbrojonego napastnika w nadziei, że skończy się na kradzieży i cali i zdrowi wrócą do domów. Nagle głuchą ciszę nocy przerwał tępy huk. Mary Larry nie widziała dokładnie, co się stało. Zauważyła tylko, jak jej chłopak osuwa się na ziemię. Przerażona myślała, że padł strzał i Jim nie żyje. Teraz uwaga napastnika skupiła się na niej.
Dawaj torebkę!
Nie mam.
Nie? No to uciekaj.
Mary biegła ile sił, ale napastnik wcale nie miał zamiaru jej uwolnić. Była to forma sadystycznej gry. Po kilkudziesięciu metrach dogonił ją i uderzył czymś ciężkim i twardym w głowę. Dziewczyna upadła i zaczęła błagać oprawcę, aby jej nie gwałcił. Nie posłuchał. W pewnym momencie, nie wiedzieć czemu, odpuścił na chwilę i wtedy Mary, zebrawszy resztki sił, znów zaczęła uciekać. Tym razem napastnik albo jej nie gonił, albo po prostu pozwolił uciec. Nie wiedziała. Nie oglądała się za siebie, tylko biegła w kierunku, w którym kojarzyła, że znajdują się zabudowania.
Pomocy!
Co się stało, dziecko?
On, on nas napadł. Jim chyba nie żyje, a mnie skrzywdził.
Kto?
Nie wiem. Tam, ki- kilometr stąd, przy drodze.
Tymczasem obok samochodu Jimmy Hollis odzyskał przytomność. Ocierając krew z głowy, przypomniał sobie, co się przed chwilą stało. Nie widząc ani Mary, ani oprawcy, ruszył biegiem w stronę szosy.
Tam natknął się na przejeżdżającego motocyklistę, który udzielił mu pomocy i wezwał policję. Na miejscu wkrótce zjawili się policjanci wezwani zarówno przez mieszkańców domu, zaalarmowanych przez Mary, jak i ci wezwani przez motocyklistę. Jak się okazało, dźwięk, który usłyszała dziewczyna, nie był wystrzałem, a hukiem pękającej czaszki Jima. Obydwoje przeżyli, choć byli mocno poturbowani. Oficerowie zabrali dzieciaki na posterunek, gdzie udzielono im pomocy medycznej i wstępnie przesłuchano. Obydwoje zgodzili się, że napastnik był mężczyzną. Jim sugerował, że mógł być mulatem. Mary, że był po prostu mocno opalony. Według niej na głowie miał biały worek z wyciętymi otworami na oczy.
Jak myślisz, kto ich napadł?
Nie wiem, no ale podejrzewam, że mógł to być jakiś były tej dziewczyny. Nie mieliśmy żadnych innych zgłoszeń o napadach na małolatów.
Już wkrótce policjanci i społeczność Texarkany mieli się przekonać, że jest inaczej, znacznie gorzej. dwudziestego czwartego marca w nocy kierowca przejeżdżający obok tak zwanej Alei Zakochanych zauważył zaparkowany samochód. Postanowił sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Na miejscu zobaczył krew ściekającą poniżej drzwi auta. W środku zastał dwa ciała, dwudziestodziewięcioletniego Richarda Griffina i siedemnastoletniej Polly Ann Moore. Wezwani na miejsce śledczy ustalili, że i mężczyzna, i kobieta otrzymali podwójne postrzały w głowę, prawdopodobnie gdy znajdowali się poza pojazdem. Sprawca po morderstwie umieścił ich ciała w środku. Richarda z przodu, między fotelami, Polly Ann z tyłu, na kocu rozciągniętym na kanapie. Obydwoje byli kompletnie ubrani.
Zobacz, łuska kalibru trzydzieści dwa.
No tak, ale tylko jedna. Myślisz, że dziewczyna została zgwałcona?
Nie wiem, jest kompletnie ubrana. Nic na to nie wskazuje.
Policjanci nie zdążyli nawet na dobre podjąć śledztwa, gdy doszło do kolejnej zbrodni. trzynastego kwietnia piętnastoletnia Betty Jo Booker, saksofonistka, razem ze swoim zespołem jak co tydzień koncertowała w miejscowym klubie. Po występie razem z przyjaciółmi mieli udać się na imprezę do koleżanki. Dziewczyna wsiadła wieczorem do samochodu ze swoim kolegą Paulem Martinem, lecz nigdy nie dotarli na miejsce. Na drugi dzień rano, gdy nie wróciła do domu, zaniepokojeni rodzice rozpoczęli poszukiwania. W tym samym czasie przypadkowi ludzie znaleźli na poboczu drogi ciało Martina.
Zobacz, cztery postrzały. Głowa, kark, klatka piersiowa i prawa ręka.
To wygląda na egzekucję. Tylko gdzie jest ta dziewczyna?
Kilka godzin później i trzy kilometry dalej policjanci dostali odpowiedź na nurtujące ich pytanie. Betty została znaleziona martwa. Leżała na plecach, kompletnie ubrana. W jej ciele widniały dwie dziury po kulach, jedna w klatce piersiowej, druga w twarzy. Komplet odzieży sugerował, że nie doszło do gwałtu. Jednak sekcja zwłok wykazała, że było inaczej. Policjanci jako wiodącego tropu użyli zaginionego saksofonu. Natychmiast rozpoczęto poszukiwania ludzi próbujących sprzedać tego typu instrument. Przesłuchiwano sprzedawców w branżowych sklepach, na pchlich targach oraz muzyków grających na tego typu instrumentach. Nie przyniosło to żadnego efektu. Jak się później okazało, saksofon leżał w futerale, ukryty w krzakach nieopodal miejsca zbrodni. Prasa huczała od spekulacji. Lokalna społeczność była przerażona. Nie zdążyli ochłonąć, gdy doszło do kolejnej zbrodni. trzeciego maja wieczorem trzydziestosiedmioletni Virgil Starks odpoczywał w fotelu w salonie swojego domu, gdy żona, zaalarmowana dźwiękami dochodzącymi z ogrodu, poprosiła go z kuchni o sprawdzenie, co się dzieje. Po chwili usłyszała brzęk tłuczonego szkła i strzał. Wbiegła do salonu i zobaczyła męża leżącego w fotelu z dziurą w głowie. W panice ruszyła do sypialni, gdzie trzymali broń, lecz napastnik oddał do niej kilka strzałów zza okna. Jedna z kul trafiła ją w policzek i wyszła obok ucha, druga uderzyła w szczękę i utkwiła w okolicach języka. Ranna, ale wciąż żywa pani Starks wybiegła z domu i ruszyła do sąsiadów. Tych jednak nie było. Dopiero w kolejnym domu otwarto jej drzwi i udzielono pierwszej pomocy. Wezwane na miejsce służby były zaskoczone tym, że udało jej się przeżyć pomimo sporej utraty krwi oraz że pozostała w pełnej świadomości.
Jak myślisz, to ten sam gość?
Hmm. Z jednej strony nie mieliśmy tutaj dotąd takich historii. Z drugiej schemat działania sprawcy jest inny. Ofiary to nie młodzież podczas schadzek. Broń była też inna. Nie wiem.
Fala zbrodni, która objęła spokojne dotąd miasteczko, doprowadziła do masowej paniki. W sklepach zabrakło broni i amunicji. Ludzie wieczorami barykadowali się w domach. Przez całe lato młodzi mieszkańcy Texarkany organizowali się w swoistą milicję patrolującą nocami ulice. Policja posunęła się nawet do rekrutacji ochotników wśród nastolatków, którzy mieli wabić sprawcę, pozostając nocą w zaparkowanych samochodach, obserwowanych przez uzbrojonych funkcjonariuszy. Jednak zbrodnie, tak jak gwałtownie się rozpoczęły, tak nagle ustały. Jeden ze śledczych ustalił, że każdej nocy, której dochodziło do morderstw, w okolicy dochodziło także do kradzieży samochodu. Ten fakt sugerował, że sprawca chciał zmylić ewentualny trop, posługując się podczas ataków nie swoim autem. dwudziestego ósmego czerwca na jednym z publicznych parkingów udało się odnaleźć jeden ze skradzionych samochodów. Poddano go obserwacji, która przyniosła efekty.
Autem posługiwała się niejaka Peggy Swinney. Aresztowana zaczęła zeznawać, że niedawno wyszła za Youella Swinneya. To jej mąż dał jej ten samochód, a obecnie jest w innym mieście i stara się sprzedać inne ze skradzionych aut. Do tego w jej mniemaniu to właśnie on może być odpowiedzialny za morderstwa.
Bierzemy gagatka. To może być nasz Phantom Killer.
Nie cierpię tych wydumanych prasowych ksywek.
Szybko udało im się zlokalizować i aresztować Swinneya. Podczas przesłuchań zachowywał się dziwnie. Nie reagował na oskarżenia o morderstwa, nie próbował się bronić, zdawał się być z nich dumny. Pracę śledczych utrudniała również jego żona, która wkrótce odwołała zeznania. Nie zgadzały się także odciski palców znalezione na miejscach zbrodni z tymi pobranymi od Youella. Mając jedynie dowody poszlakowe, sędzia nie zgodził się oskarżyć Swinneya o morderstwa z Texarkany. Poszedł on jednak na długie lata do więzienia za liczne kradzieże samochodów i za fałszerstwa. Do dziś nie wiadomo, czy to faktycznie on stał za głośnymi, będącymi inspiracją dla książek i filmów wydarzeniami z wiosny i lata tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w Texarkanie. W książce napisanej przez jednego ze śledczych wiele lat później, autor sugeruje, że długoletni wyrok za recydywę i kradzieże samochodów był formą niepisanej ugody między organami ścigania, które nie posiadały wystarczających dowodów, a Youellem Swinneyem, który bał się kary śmierci w obliczu procesu z udziałem ławy przysięgłych.
Poznaj sekrety największych zbrodniarzy świata. Dorwać bestie w R M F F M.